Siemanko, w dzisiejszym odcinku wjeżdżam na rynek i obcinam bezdomnego. Pierw musimy go znaleźć, więc zaczynamy. Potrzebuję znaleźć osobę, która jest bezdomna, a nie jest żulem. Nie chcę menela alkoholika. Coś widzę. Najlepiej by spotkać jedną osobę. Oni czasami przesiadują w kilka osób, a czasami jest sam gościu i se siedzi. Działamy. Znalazłem pana, lecimy z tym. Gitara jest wygodnie?
No, oni sobie myślą, że oni se debila znajdą, nie? Bo oni by chcieli wiedzieć o wszystkich ludziach bezdomnych, co gdzie się dzieje. Ja przy tej drodze tam śpia pod tymi schodami, nie?
A pan nic nie mówi.
A ja zapierdolę.
No i dobrze. Wyjebali nas. <laughs> Idziemy dalej. No musimy znaleźć inne miejsce. Dużo pan tutaj chodzi?
Od tamtąd, od rynku po Mariackiej na główno, potem z powrotem idę w stronę Złomnicy.